Przed nami wzrosty czy spadki na głównych indeksach giełdowych w Stanach, w Europie czy może w Polsce? Zapraszam Ciebie do obejrzenia tej bardzo merytorycznej analizy, w której właśnie postaram się odpowiedzieć na to pytanie i ułatwić Ci zadanie. Jeżeli w tej chwili inwestujesz i zastanawiasz się, co dalej robić ze swoim portfelem, a może masz jakieś pozycje na kontraktach, albo chcesz zacząć, nie wiesz, czy to jest właśnie ten dobry moment po to, żeby zaczynać, a może myślisz o zwiększeniu wielkości swojego portfela i zastanawiasz się, czy to jest ten moment, kiedy warto to robić. Także serdecznie zapraszam. Zanim jednak to zrobię, pozwól, że się na początku przedstawię. Nazywam się Robert Smug, na co dzień zajmuję się inwestowaniem swoją autorską strategią Market Trend Follower. Jestem także doradcą inwestycyjnym, jestem wpisany na listę Komisji Nadzoru Finansowego pod numerem 740 jako doradca, stąd i tytuł tej serii filmów Indeksy oczami doradcy. Jeszcze jedno bardzo ważne zastrzeżenie na temat ryzyka. Pamiętaj, inwestowanie bez odpowiedniej wiedzy zawsze wiąże się z ryzykiem, dlatego warto dobrze być przygotowanym do inwestowania, aby czasami nie spotkała nas jakaś niespodzianka. Także chcę tutaj zaznaczyć, że wszystko, o czym dzisiaj będę mówił, to jest tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki finansowe. Jeżeli ktoś podejmie jakąkolwiek decyzję na podstawie tej analizy, to robi tylko i wyłącznie to na własne ryzyko i na własną odpowiedzialność. I także serdecznie zapraszam Ciebie do subskrypcji tego kanału. Zatrzymaj teraz to wideo, zasubskrybuj, bo tutaj co tydzień zawsze pojawia się bardzo ciekawy temat, film o tematyce inwestycyjnej, który może pomóc Ci w Twojej drodze dochodzenia do sukcesu w inwestowaniu na rynkach finansowych. Także serdecznie zapraszam już do części merytorycznej dzisiejszego wideo. Dzisiejsze wideo zacznę od takiej dość nietypowej rzeczy, czyli od spojrzenia na sezonowość. I tutaj chciałbym Ci pokazać tą sezonowość z kilku perspektyw. Zacznę od takiej klasycznej, czyli co działo się na przykład z indeksem Nasdaq, który niech będzie tu takim przedstawicielem wszystkich indeksów w tej chwili na świecie, co działo się mniej więcej w miesiącu listopadzie. No i jak sobie spojrzymy na sezonowość dla miesiąca listopada, no to bardzo był to dobry miesiąc, czyli generalnie większość indeksów giełdowych w listopadzie rośnie. Zresztą tak samo jest na przykład z polskim WIG-iem, który też w listopadzie z reguły rośnie. Natomiast tutaj jedno bardzo ważne zastrzeżenie, jak sobie spojrzymy na ten wykres sezonowości, no to tu zobaczymy pewnego rodzaju odstępstwo od normy, jaką ostatnio widzieliśmy, bo w ogóle te ostatnie miesiące były mega wzrostowe, chociaż sezonowość pokazywała, że mogą być spadkowe. Także ja tutaj bym do końca nie wierzył tej sezonowości, bo w tym roku Jest wyraźnie rozjazd między tym, co powinno być, a co jest. I teraz tak, dlaczego tak się generalnie dzieje? Ja chciałbym zacząć od bardzo ważnej rzeczy, od tego, co się ostatnio wydarzyło. Tuż pod koniec miesiąca października było ostatnie posiedzenie Fedu i na tym posiedzeniu Fedu zostały obniżone stopy procentowe przez Fed o 0,25%. W związku z tym tutaj chciałbym Cię odesłać do kolejnego wykresu związanego z sezonowością. Okazuje się, że jak Fed obniżał stopy procentowe, a kiedy nie było widma recesji w Stanach Zjednoczonych, to bardzo często indeksy giełdowe, a co za tym idzie i także poszczególne akcje, mocno zyskiwały w pierwszych, można powiedzieć, 4 miesiącach właśnie od pierwszej takiej obniżki stóp procentowych. No to mniej więcej my jesteśmy w tej chwili już po tej drugiej obniżce stóp procentowych. 2 miesiące po dość mocnych wzrostach na indeksach giełdowych. Także jak widać, ta sezonowość jeszcze wygląda na to, że będzie sprzyjała wzrostom. Co ciekawe, za każdym razem jak Fed obniża stopy procentowe, to nawet jak jest widmo recesji, jak na przykład było w poprzednich latach, kiedy Fed musiał po prostu obniżać, to i tak indeksy giełdowe w tym przypadku tutaj także rosły. Także ja się nie zdziwię, jak w ciągu najbliższych miesięcy my cały czas będziemy oglądali wzrosty, bo jak widać, no na razie to wszystko idzie według takiego sznurka związanego z tym, co robi Fed, a wiadomo, nie walczymy z Fedem. I tutaj jeszcze chciałbym Ci zwrócić na jeszcze jedną uwagę, a tak, że troszeczkę zasiać taką troszeczkę niepewności, może tak bym to powiedział. Otóż, co się okazuje, że rynki w tym roku jeszcze będziemy mieli, może tak powiem, jeszcze jedno posiedzenie Fedu. No i do tej pory rynki były święcie przekonane, że na tym kolejnym posiedzeniu Fedu, które będzie 10 grudnia, te stopy procentowe zostaną obniżone na 95%. Bodajże tak te statystyki wyglądały jeszcze przed ostatnim posiedzeniem Fedu. No i nagle co się okazało? Na ostatnim posiedzeniu Fedu, a dokładnie na konferencji prasowej po tym posiedzeniu, szef Fedu, pan Powell, stwierdził, że te obniżki stóp procentowych nie są już tak pewne w miesiącu grudniu. A co za tym idzie? Automatycznie spadła liczba osób, która uważa, że w grudniu zobaczymy jeszcze jedną obniżkę stóp procentowych, no do cyfry 66%. No to cały czas jest jednak cyfra, która wskazuje na to, że jednak Fed obniży te stopy procentowe. Ale jak sobie wrócimy na chwileczkę do tego tutaj wykresu, no to może się okazać, że okej, pierwsze 2 miesiące po obniżce stóp procentowych były naprawdę tutaj mocne, no ale jeżeli teraz tej kolejnej obniżki stóp procentowych nie będzie, no to ta dynamika może ewentualnie troszeczkę zwolnić, natomiast według mnie ona nie jest do końca w tej chwili jeszcze przesądzona, że miałaby się na przykład odwrócić, bo tak naprawdę nie wiemy, co Fed zrobi. Kolejnym czynnikiem, na który chciałbym Ci teraz tutaj zwrócić uwagę, to też jest bardzo ciekawa rzecz związana, no właśnie, z kwestiami cały czas statystycznymi, ale mającymi bardzo duży wpływ na przykład na zachowanie rynków. Otóż okazuje się, przynajmniej tutaj dzięki serwisowi Qnews możemy tego się dowiedzieć, że ostatnia hossa, którą obecnie obserwujemy, trwa już od 130 mniej więcej 4 dni. To są dane na koniec października 2025 roku. Ale ten poziom właśnie z tych 135 dni to był bardzo często taki historyczny poziom, kiedy kończyły się wzrosty. To był oczywiście średni poziom. Także to jest taki jakby pierwszy sygnał, który może wskazywać, że jesteśmy blisko jakiejś korekty na rynkach tutaj finansowych, co by znowu zaburzało tą całą sezonowość. Tutaj też oczywiście chcę zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Takie wzrosty potrafiły też trwać na przykład przez prawie 400 dni. Ja tutaj pamiętam ten okres w roku 2017-2018, kiedy po prostu te indeksy non-stop rosły, to były minimalne wzrosty. Patrząc na tutaj ich wielkość, ale długościowo to było bardzo dużo. Także można się spodziewać, no, że już pojawia się jakaś tutaj taka pierwsza sytuacja, kiedy ewentualnie może pojawić się jakaś korekta wielkości mniej więcej 5%. I tutaj jeszcze chciałbym się zwrócić na jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz, która jakby troszeczkę też potwierdza to, że ta faktycznie korekta może być. Otóż jest takie stowarzyszenie Investors Intelligence, jest to taka firma badawcza, która sprawdza optymizm w newsletterach wysyłanych do inwestorów przez różnego rodzaju instytucje, czy to banki inwestycyjne, czy to jakieś firmy, które zajmują się przygotowaniem takich dość profesjonalnych, tak sobie powiedzmy, analiz. I co się okazuje? Ta firma monitoruje te wszystkie newslettery i poziom optymizmu tutaj, jaki sięga w tej chwili w tych newsletterach, on wynosi ponad 80, no prawie 87%, tak? No dokładnie 86,5%. Oznacza tylko, że 13,5%, no można powiedzieć, że profesjonalistów przygotowujących analizy oczekuje w najbliższym czasie spadku na giełdę. I to jest jedna z tych wartości mega, mega ekstremalnych, która w przeszłości też powodowała, że na rynkach pojawiała się jakaś korekta. Oczywiście to nie jest na 100% powiedziane, to też nie jest powiedziane, że to od razu się zacznie. To jest po prostu kolejny kafelek, tak, który gdzieś tam nam się układa, który może wskazywać, że faktycznie ta korekta może być. Trochę odwrotna jest sytuacja, jeżeli chodzi o optymizm inwestorów indywidualnych. Tam oni już nie są tak optymistyczni. Oni uważają, że tylko, znaczy 50% tych inwestorów, przynajmniej na moment nagrywania tego wideo, uważa, że dalej będziemy mieli wzrosty i tyle samo uważa, że będziemy mieli spadki, ale jak patrzę na profesjonalistów, no to ten wskaźnik, o którym tutaj właśnie teraz mówię, On tylko jest godny uwagi właśnie w tych momentach najbardziej ekstremalnych, czyli kiedy mamy mega hura optymizm, jak w tej chwili, albo mega hura pesymizm, jak to na przykład było w przeszłości. Także tu może tak być, że patrząc trochę podejściem kontrariańskim, że jak wszyscy są mega optymistycznie nastawieni, no to może spotkać nas jakaś korekta. I na co bym Ci jeszcze chciał zwrócić uwagę? Na jeszcze dwa takie ciekawe wskaźniki, które też ostatnio dość stały się popularne. Pierwszy to jest tak zwany wskaźnik Buffetta. Akurat dzięki firmie Bravos Research możemy zobaczyć, że ten wskaźnik Buffetta dotarł do poziomów, kiedy to odchylenie standardowe, tak, między wartością wszystkich spółek notowanych na giełdach w Stanach Zjednoczonych, amerykańskich spółek, podzielono przez wartość PKB amerykańskiego, wartość tego odchylenia wynosi już 2. Żeby tylko powiedzieć Ci, co to oznacza. W przeszłości, jak wskaźnik ten dochodził do takich wartości, no to właśnie to był bardzo często początek recesji, która trwała dłużej albo krócej. Tutaj podaję przykład roku 70, 2000, roku 2020, kiedy mieliśmy bardzo krótką, ale bardzo dynamiczną recesję. No i właśnie w tej chwili też dokładnie dobiliśmy do tego poziomu wartości tego wskaźnika. To też sugeruje, że możemy być blisko ewentualnej korekty. To nie oznacza, że znowu, że ta korekta tu i teraz nastąpi, bo ona równie dobrze może za kilka tygodni nastąpić, ale to raczej pokazuje, że trzeba być bardzo ostrożnym i jak sobie na przykład spojrzymy na to, ile firma inwestycyjna właśnie Warrena Buffetta w tej chwili ma pieniędzy, no to się okazuje, że oni są na szczytach szczytów. Ponad 370 miliardów dolarów Buffett w tej chwili trzyma w gotówce, przynajmniej jego firma inwestycyjna. Także no, to pokazuje, że on sam, jako ten taki legendarny inwestor, uważa, że ciężko w tej chwili o znalezienie jakichś dobrych okazji inwestycyjnych i czeka pewnie też na jakąś korektę. Stąd nie kupuje żadnych akcji, ale czeka spokojnie na to, żeby po prostu zainwestować. No właśnie, pytanie tylko w co? W coś, co się przeceni. I tu jeszcze bym chciał się pokazać jeden taki wskaźnik, który też ostatnio stał się mega, mega popularny, a raczej za sprawą tego odczytu, jaki tutaj pojawił się. Jest taki Hindenburg Omet. Jest to wskaźnik, który bardzo rzadko generuje sygnał sprzedaży. Jest to taki wskaźnik, który jakby najprościej to wytłumaczyć, jak mniej więcej tyle samo spółek osiąga swoje 52-dniowe maksima, mniej więcej do takiej samej liczby spółek, która osiąga 52-dniowe minima, jednocześnie jak indeksy rosną, no to generuje sygnał prawdopodobnie jakiejś korekty, która może nadejść, bo to nie jest zdrowa sytuacja na rynku. Jeżeli tyle samo spółek rośnie i tyle samo spółek spada, jednocześnie jak indeksy idą w górę. To świadczy o jakimś tutaj zaburzeniu na rynku tego, co się dzieje w gospodarce.
Zdrowa sytuacja jest wtedy, kiedy mniej więcej większość spółek na przykład rośnie, czyli ma swoje 52-dniowe maksyma, no i jakaś tam oczywiście zawsze jest część spółek, która spada. Ale jeżeli następuje tutaj ta równowaga, to oznacza, że coś tutaj się dzieje nie tak. No i co ten wskaźnik tutaj właśnie w ostatnich też 2 tygodniach wygenerował nam sygnał sprzedaży. I co się okazuje, że jak ten wskaźnik generuje sygnał sprzedaży, to przynajmniej w ciągu miesiąca, no, średnio statystycznie wartość indeksu S&P jest poniżej 4%, czyli tyle ten indeks traci. Maksymalne obsunięcie, jakie jest tam indeksu, ono wynosi mniej więcej w ciągu 2 miesięcy około 6 ponad procent. Także to jest taka kolejna cegiełka do całej całości, która by wskazywała, no, żeby możemy być przed jakąś korektą. I tu jeszcze jeden to jest wskaźnik, który też chciałbym Ci pokazać. To taka ciekawostka. Otóż okazuje się, że ta ostatnia hossa, jaką tutaj widzimy na giełdach, ona wynika właśnie nie z tego, że cały rynek w sposób zdrowy rośnie, ale z tego, że jest tylko tak naprawdę kilka spółek, które podtrzymują wzrosty. Są to spółki związane z rewolucją, związaną ze sztuczną inteligencją. I tak naprawdę jakimś triggerem do tego, że my możemy zobaczyć w tej chwili jakąś korektę, mogą być dwa wydarzenia, które sobie tutaj ja tak uzmysłałem. Pierwsze to może być jakieś zaburzenie tego całego wzrostu poprzez informację, że wcale ta rewolucja AI nie będzie jakaś super opłacalna, albo że przejście na tą sztuczną inteligencję będzie mega drogie, albo przez jakąś blokadę na przykład wdrożenia tej sztucznej inteligencji w różnych firmach, z różnych powodów, w różnych krajach. No a drugi powód, jaki mi tutaj przychodzi, to jest taki, że po prostu no, inwestorzy już tak zwiększyli wartość tych akcji, które się zajmują tą sztuczną inteligencją, że nie ma kolejnych chętnych na to, żeby je kupić i tylko w tej chwili te najmocniejsze firmy, najmocniejsze projekty, najmniej przewartościowane mają szansę na to, żeby utrzymać te poziomy. Albo po prostu rynkowi potrzebna jest korekta, bo większość wierzy w te wzrosty nieskończone i to może skończyć się po prostu jakimś większą przeceną. Natomiast jak sobie spojrzymy na takie spółki na przykład, które zajmują się sprzedażą zwykłym osobom, tak okazuje się, że one tak naprawdę już są w bessie, która tutaj mniej więcej trwa od sierpnia, bo ich wartość systematycznie spada. No i gdyby właśnie te spółki typu AI, byśmy mieli w tej chwili spadki, a nie wzrosty. No i to tyle, jeżeli chodzi o te rzeczy fundamentalne związane z tym, co się dzieje w tej chwili, na co patrzeć, na co zwracać uwagę. Podsumowując tylko tą część, ja bym tutaj bardzo zwracał uwagę na to, co zrobi Fed w najbliższej przyszłości, no i na to, jakie informacje napływają ze świata AI. A teraz przyjrzę się wykresom i zobaczę, co nam mówią wykresy, czyli co analiza podpowiada. Czy warto kupować według analizy technicznej, czy nie warto kupować, czy to jest ten moment, kiedy może lepiej chwilę poczekać. Ja też chciałbym tutaj Cię serdecznie zaprosić na mój webinar, na którym właśnie ja pokazuję swoją strategię inwestycyjną, która też bazuje oczywiście na tych wszystkich rzeczach, o których tutaj w tej chwili mówiłem. Serdecznie Ciebie zapraszam, zapisz się teraz na to wydarzenie. Link do zapisu znajdziesz w tej chwili pod filmem. Jest to pierwszy link pod tym filmem. Wyświetlę teraz Ci krótki film, który pokazuje, jak to zrobić. Zatrzymaj znowu te wideo, zapisz się i tam na webinarze pokażę Ci moje wyniki inwestycyjne, które świadczą o tym, że znam się na tym, o czym mówię, a także pokażę Ci, jak ta strategia wygląda, żebyś sam w taki sam sposób mógł także takie wyniki osiągać. Ok, to teraz szybkie spojrzenie na wykres. No, jak sobie spojrzę, zacznę od wykresu S&P 500. No tutaj tak naprawdę mamy cały czas mocny trend wzrostowy. Rozpoczęła się jakaś konsolidacja, która wygląda całkowicie zdrowo. Jeżeli teraz patrzymy czysto z perspektywy trendu na to, co się dzieje, no to generalnie no tu nie ma jakiejś sytuacji, która by mogła świadczyć o tym, że to jest jakiś koniec trendu. Ja tu raczej bym się spodziewał jakiejś konsolidacji dłuższej, krótszej, bo to tak też może być, że wcale tych spadków nie musimy zobaczyć, tylko możemy zobaczyć jakąś taką konsolidację. No i prędzej czy później ta cena gdzieś tam może dalej wybić w górę. Jak sobie weźmiemy kolejny indeks, czyli indeks tutaj tych największych technologicznych spółek, no to on tak samo wygląda. Generalnie zaczęła nam się od kilku dni tworzyć dość wąska konsolidacja, a wąska konsolidacja bardzo często jest zapowiedzią kolejnych wzrostów. Tu naprawdę musiałoby się coś grubego w tej chwili wydarzyć, coś, co by mogło szybko te indeksy w dół sprowadzić, a jeżeli nie będzie takiego czegoś, to co najwyżej ja widzę tutaj jakieś takie dryfowanie tego rynku ewentualnie w dół, no bo jesteśmy już po naprawdę solidnych wzrostach, co nie oznacza, że te wzrosty dalej trwać nie muszą. Jeszcze takie szybkie właśnie spojrzenie na nasz wig20. Nasz WIG wygląda też bardzo podobnie jak indeksy amerykańskie. Też tutaj próbuję wybić z tej konsolidacji. Też tutaj ta sytuacja bardzo fajnie wygląda według mnie. Dotarliśmy do ostatnich szczytów, no i cena rozpoczęła jakiś proces konsolidacyjny, także jest szansa na to, że my dalej też na naszym WIG-u pójdziemy w górę. To, co chociażby się dzieje z tymi głównymi spółkami. Jeszcze raz serdecznie zapraszam Ciebie do subskrypcji tego kanału, bo w przyszłym tygodniu pojawi się kolejny bardzo ciekawy film związany właśnie z tym, gdzie są ciekawe, najciekawsze w chwili okazje inwestycyjne i wiele tych okazji ma związek na przykład ze spółkami notowanymi na GPW. Tu jeszcze też chciałbym zwrócić uwagę na DAX-a. Na DAX-ie to jest taka ciekawostka dla mnie. Tu się nic nie dzieje w sumie od wielu, wielu miesięcy. DAX jakby czekał. Pytanie tylko na co? ECB, czyli Europejski Bank Centralny, przestał obniżać stopy procentowe i tak jak Bank Centralny w Europie przestał obniżać stopy procentowe, tak DAX przestał rosnąć. I można podejrzewać, że dopóki nasz centralny, czy Europejski Bank Centralny, bo to nie jest nasz, to jest, my mamy tutaj Narodowy Bank Centralny, a tutaj w Europie, tam gdzie jest strefa euro, jest ECB, Europejski Bank Centralny.
dopóki nie zacznie znowu obniżać stóp procentowych, no to będzie brakowało jakiegoś tutaj mocnego tutaj powodu, dlaczego ma on rosnąć. Gospodarka niemiecka nie jest może mega dynamiczna w ostatnich miesiącach, ale no też nie jest jakoś mega słaba, tak żeby był to jakiś pretekst do spadku. Znowu są potrzebne jakieś tutaj mocniejsze tutaj triggery do tego, żeby właśnie ten indeks zaczął albo rosnąć, albo spadać. I to, na czym bym chciał Ci zwrócić uwagę, to jest ten taki bardzo ulubiony kraj Polaków, czyli Hiszpania. I tu co ciekawego, indeks hiszpański, gospodarka hiszpańska jest to w tej chwili najmocniejsza gospodarka w strefie euro, co odzwierciedla też tutaj ten indeks hiszpański. On od dołka, jaki był tutaj mniej więcej w roku 2022, urósł już o ponad 126%, co jest bardzo mocnym wynikiem. No i też to nie wygląda, żeby ten indeks w najbliższym czasie miał się zatrzymać. Tak? My cały czas mamy tutaj wzrost, konsolidacja, wzrost, konsolidacja, wzrost, konsolidacja, wzrost, konsolidacja i teraz może dalej być konsolidacja. Gospodarka hiszpańska bardzo mocno się rozwija. Tam no ona jest oparta w tej chwili, jeżeli chodzi o sam indeks, o banki, o spółki, które zajmują się produkcją odnawialnych źródeł energii i także o firmy budowlane. A budowlanka w Hiszpanii, pewnie jak większość z Was wie, przeżywa w tej chwili ogromny boom ze względu na olbrzymie zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o potrzeby mieszkaniowe samych mieszkańców, no i o olbrzymi boom turystyczny na Hiszpanii i wielu chętnych inwestorów zagranicznych, którzy chcą kupić tam sobie po prostu jakieś nieruchomości. A jeżeli ty chciałbyś teraz śledzić, w jaki sposób ja inwestuję, kiedy otwieram, kiedy zamykam pozycję, to także zobacz opis mojej usługi, śledź mój portfel. Link do opisu tej usługi także znajdziesz tutaj pod tym filmem. Kliknij, zapoznaj się. No i serdecznie zapraszam także do śledzenia tego, jak ja inwestuję. Tam też znajdziesz link do moich zweryfikowanych, to jest bardzo ważna rzecz, wyników inwestycyjnych. Podsumowując to całe dzisiejsze wideo, osobiście, jeżeli ja bym w tej chwili był zaangażowany w akcję, spokojnie bym do tego podszedł, nie redukował, czyli nie sprzedawał, a raczej zabezpieczył to, co mam, żeby przy ewentualnej korekcie, która by się pojawiła gdzieś tam ewentualnie gdzieś te zabezpieczyć obecne zyski. Natomiast w żaden sposób bym nie panikował, bo mimo że jest wiele przesłanek do tego, że możemy mieć na rynku korektę, to jednak nie walczymy z Fedem, a Fed jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. W grudniu powie w tym roku ostatnie słowo, no i wtedy tak naprawdę zobaczymy, co się tam będzie działo z tymi indeksami. Jeżeli bym chciał zacząć inwestować, to to jest zawsze dobry czas, żeby zacząć inwestować. Żeby po prostu zacząć się na przykład uczyć inwestowania i zacząć obserwować te rynki.
A może właśnie na korektach się pojawi, to będziesz wtedy mógł ty tutaj kupić jakieś ciekawe na przykład spółki albo jakieś inne instrumenty, albo zarobić na spadkach, w zależności od tego, na czym chcesz inwestować, jaka jest twoja strategia, jaki horyzont czasowy. Nie zapomnij o webinarze, ja tam mówię, jak wygląda moja strategia inwestycyjna, tam dowiesz się, w jaki sposób ja inwestuję. A może po prostu bądź jak Buffett, który w tej chwili siedzi na tonie pieniędzy i czeka właśnie na jakieś spadki, żeby mógł tam coś podkupić. Także podsumowując, warto obserwować, warto inwestować, warto trzymać i warto czekać na dobrą okazję do tego, żeby kupić. I jeszcze raz serdecznie zapraszam Ciebie do śledzenia wszystkich moich usług, do subskrypcji mojego kanału. W tym wideo to by było wszystko. Dziękuję bardzo Tobie za jego obejrzenie i do usłyszenia w następnym. Pozdrawiam, Robert. Aha, nie zapomnij zostawić tutaj łapkę w górę. Pozdrawiam.